Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj zrobię te przesłodkie, kruche ciasteczka jeżyki. Bardzo łatwe do zrobienia i smaczne. Mam nadzieję, że przepis Wam się sprawdzi. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam do obejrzenia filmu. Do miski przesieję 300 g mąki pszennej i 100 g cukru pudru. Dodam również 2 łyżeczki cukru z wanilią. Do mąki i cukru wkroję masło 200 g. Dodaję również jajko i wszystkie składniki wyrabiam na gładkie ciasto. Tak przygotowane ciasto wkładam do foliowego woreczka lub zawijam w folię spożywczą i wkładam do lodówki na minimum 30 minut, aby ciasto się schłodziło. Kiedy ciasto jest już gotowe, odrywam z niego małe porcje i formuję z nich kulki. Wielkość kulek determinować będzie wielkość ciasteczek, więc zależy ona już od Was. Z tak uformowanej kulki następnie formuję stożek. Tworzę taką łezkę. Uformowane w ten sposób ciasteczka wykładam na formę wyłożoną papierem do pieczenia. Między ciasteczkami zostawiam odstępy. Pamiętajcie, że podczas pieczenia będą one troszeczkę rosły. Postępuję w ten sposób do wykończenia ciasta. Ciasteczka piekę w nagrzanym piekarniku w 170 stopniach Celsjusza przez około 15-20 minut. Czas pieczenia zależy od mocy Waszego piekarnika i wielkości ciasteczek. Sprawdzajcie je więc podczas pieczenia. Mają się one upiec na taki słomkowy kolor.
Upieczone ciasteczka studzę na kratce, a w międzyczasie zrobię polewę. Do miseczki wkruszyłam czekoladę 150 gramów. Może to być czekolada mleczna lub gorzka. Do czekolady dodaję również łyżkę masła. Czekoladę i masło rozpuszczam w kąpieli wodnej, cały czas mieszając. Czekoladę możecie również rozpuścić w mikrofali. Kiedy czekolada jest gotowa, za pomocą pędzelka smaruję tę grubszą część ciasteczek, zostawiając tą szpiczastą część niepomalowaną. Kiedy czekolada jest jeszcze płynna, zanurzam ciasteczka tą częścią z czekoladą w posypce czekoladowej lub w wiórkach kokosowych. Za pomocą wykałaczki na ciasteczkach maluję czekoladą oczka i nosek. I tak oto w ten sposób jeden ze słodziaków jest już gotowy. Robienie tych ciasteczek to fantastyczna zabawa. Możecie zrobić ją z waszymi pociechami. Na pewno wspaniale spędzą z wami w ten sposób czas.
Ja mam nadzieję, że te ciasteczka będą Wam smakowały, przepis się sprawdzi i sprawi Wam radość. Ja dziękuję Wam serdecznie za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!